Bardzo, bardzo serdecznie jestem IMluzak, a dzisiaj zagram sobie w Tube Tycoon. Jest tak jakby być youtuberem. Wyobrażacie sobie, nagrywacie gry różne, na przykład Warcraft cztery. O tym nagrywa się, montuje się w realistyczności. Wychodzi, zobaczmy. Milion już jest subów. Znaczy wyświetleń dwa, trzy. No pięknie. Chodźmy się przespieć, przespać. Aktualnie mam y, trzydziesty drugi level, dwieście osiemdziesiąty szósty dzień, sześć milionów sześćset dziewięćdziesiąt ileś tam subskrypcji. I trochę, trochę. <clears throat> Chciałem zauważyć, że w tej grze to najbardziej się zarabia na tagach. A czemu? To sami zobaczcie. Przepraszam, to był taki lag. Weźmy to jeszcze vloga. Można y, trzy, no tak jakby filmiki naraz. Glasytki. Zobaczcie. W... O. Widzicie? Tak. sześćdziesiąt cztery miliony. Prawie sześćdziesiąt pięć milionów. A za zwykłe dwadzieścia vlogi jakieś. O, polecenie. Plus dwieście dwadzieścia sześć tysięcy widzów. Ładnie. No. Jest też kariera. Tutaj są punkty do rozdysponowania. Mam jeden akurat. Tutaj można odblokowywać różne rzeczy, nie? Prezent od fanów. Jeszcze dwa levele wbija i następny odcinek będzie z prezentami od fanów. Imprezka. A no i najlepiej jak wiecie, już macie <clears throat> przynajmniej będziecie mieli, nie wiem, gdzieś w tej grze oczywiście pięćdziesiąt sto tysięcy subów. No może dwadzieścia. To co dwa dni, co dwa, powtarzam, co dwa, radzę wam nagrywać jakieś gry, vlogi, czy tam właśnie tagi, bo po prostu czym dłużej się nie nagrywa, tym więcej wzrasta zainteresowanie. Pokażę wam vlog. O, mam zainteresowanie trochę. Weźmy o wybornym jacku. <clears throat> Przepraszam. Czekamy chwilę.
Już. No i no ładnie. Żebyście wy, wy tak widzowie tak ładnie robili. To by było pięknie. No, to pokażę wam. Pierwszy dzień za nami. No ja tam kasy nie tracę praktycznie. I <clears throat> drugi dzień za nami. Bierzemy film, vlog o szybkim komputerze. To przy okazji grę World Church cztery i taga. O. I patrzcie na vloga. Za teraz. No. Jak widzicie, siedem i pół miliona. No to jeszcze raz vloga na przykład o szybkim pokoju. Zainteresowanie jest to no, prawie połowę mniej. Więc zobaczymy, ile tu będzie. O, więcej. Nie no. Jeszcze raz to muszę zobaczyć. No tego nie wiedziałem. Naprawdę. Coś nowego odkryłem. Eureka. <clears throat> No nie. No po prostu, no kurwa, no nie. No ja już nie mam energii, nie mogę. Ale no jeszcze raz. To jest po prostu... No. I już. No nie. Po prostu mi bania pęka. Ja w to nie wierzę. A zainteresowanie jest tak pyci pyci, że nagram grę i w, w taka jakiegoś jak mamy. Mamy. No to jeszcze pytanie, które nikt nie zadaje. Ten tak to będzie bardzo dużo. Oj tak. Taka. O, pięknie. Tak jak ja to kocham. Mm. Oczywiście powiem wam, że na YouTubie nie jest tak, tak jak w tej grze, że nie wiem, powiedzmy milion, dwa wyświetlenia i ma się, no nie wiem, zaraz zobaczymy. No piętnaście tysięcy, no nie ma tak. Gdyby tak było naprawdę na YouTubie, to Raz, góra dwa filmiki na miesiąc wystarczył i człowiek by nie musiał się przemęczać, pracować, by miał wszystko, co chciałby. Tak nie jest, uwierzcie. Ładnie. Prawie dwadzieścia. Jeszcze Forgera. Jeszcze coś wam pokażę, jak skończy się nagrywać. Tak, jeszcze tak na koniec. I, i bum, siedem, siedem. Tutaj macie taki domek. Tu wejść do sklepu z grami. No ale to jest teraz na streamie. Tutaj wkrocz do bractwa, nie? Wciskacie tutaj, jak macie kasę oczywiście. Na przykład, nie wiem, sławy, ilości, szansy albo doświadczenia, energii, no lub publikacji i zainteresowania. Powiedzmy, że zainteresowania to lepszono zdolność duszy, zainteresowania grą. Historia sprawia, że masz od teraz jeszcze lepszy dar komentowania gier. Od teraz minie więcej odcinków zanim spadnie zainteresowanie grą. Czyli, że wróćmy do gry. Mam grę. Jest tyle zainteresowania. Będę troszeczkę mi spadnie. Pokażę wam nawet. Bum, publikacja. Siedem, no prawie. I no praktycznie nic nie spadło. A to jest Tube Steam, nie? Tutaj można nagrywać. No. Tak jak nazwałem tam na Brasty T V. No. I dziękuję bardzo za oglądanie. Prosiłbym jako najlepsze komentarze, łapki w górę, jak najwięcej, subskrypcje. No, to ja się kłaniam aż po same kule. Ty, drogi widzu, zostaw łapkę w górę. Bye.